Cześć, witam, mam na imię Hubert. W dzisiejszym odcinku chciałem Wam pokazać, jak wykonałem takie oto doniczki. Na samym początku chciałem Wam pokazać pierwszą doniczkę. Doniczka mała, wysoka na 1,20 m, szeroka na 110 m. Środek jest wyściełany membraną dachową, rozstaw drabinki, czyli tych stałych szczebelek jest na grubość właśnie tej jednej listwy, czyli 0,5 cm. To jest rozstaw szeroki. Mamy drugą wersję, rozstaw akurat szczebelek węższych na 1,5 cm, także jest bardzo gęsto. Wysokość drabinki 1,70 m, szerokość drabinki jest na 150 cm. Środek jest wzmocniony, jak widzicie, tak aby ziemia nie wypychała i zniekształciła ścianki. W tej oto doniczce jest także zabezpieczone, pomalowane, obite membraną. Tu mamy kolejne gotowe już. Tutaj akurat farba schnie. Tutaj jest stanowisko na malowanie. Tutaj, jak widzicie, moja pierwsza doniczka zrobiona rok temu. <laughs> Jeszcze czeka na efekt końcowy, także jeszcze sobie poczeka. Tutaj mój warsztat, gdzie to wszystko zbijam i składam w całość. Na samym początku Wam pokażę, jaki najlepiej materiał kupywać, bo chyba sądzę, że jest to najtańszy, czyli kupić najlepiej deskę 18 cm lub więcej. No i chyba lepiej kupić jak najdłuższe, bo wtedy nie płacicie chyba za cięcie. No mi się zdaje, że akurat deski długie i szersze są tańsze niż krótsze. Potem one są wszystkie przycinane na pół, na pół lub nawet i na więcej, w zależności od szerokości. Następnie deski są frezowane, boki wygładzane. Tak jak widzicie. No. Tutaj na stole montuję ramki, zbijam ramki gwoździami. Gwoździe dość szerokie. Mają one 5 cm, o ile się nie mylę, żeby was nie skłamać, 50 mm. Także mamy 5 ramek, tak jak Wam mówiłem. 5 ramek zbijamy w całość. Środek jest, przechodzi na narożnik, przyklejony, a od środka przykręcamy go wkrętami. Od góry tak jeszcze dla pewności daję po kilka zszywek. Potem ścianki są wzmacniane jedną listwą, tu i tu. Następnie przychodzi ramka na dole na podłogę. Deski paletowe wzmacniamy. Efekt będzie wyglądał coś właśnie w tym stylu. Tu mamy już gotowe doniczki. Tak jak widzicie, są już narożniki.
Powkręcane. Dajcie najlepiej dwa wkręty, jest lepiej. Następnie dajcie sobie po gwoździu w razie czego. Ja daję długie i tak także zaginam, tak aby gwóźdź nie wysunął się łatwo. Te doniczki teraz czekają tylko na przybicie podłogi i zrobieniu ramki. Następnie przychodzi membrana, frezowanie ramki i malowanie. Także jeśli jesteście ciekawi, jak wykonałem te oto doniczki, zapraszam na film.
Obiecałem Wam na sam koniec udzielić parę dobrych rad, więc słuchajcie, jeśli chodzi o materiał, to jest moja pierwsza rada. Wykorzystujcie go maksymalnie cały materiał, tak? Dla przykładu kupuję deskę 240, przecinam sobie na pół, mam 120, wykorzystuję całą deskę, tak? Róbcie jak największe doniczki, bo lepiej się prezentują, no i wiadomo, więcej można skasować, tak? Nie róbcie takich małych po 50, chyba że klient życzy sobie specjalnie. No bo co, no tyle samo zmarnujecie wkrętów, tyle samo gwoździ, nie ma sensu, tak? Następnie ewentualnie, czym jaka jest różnica, to poświęcicie może z 5, dobra, 15 minut na obróbkę materiału, no ale to ciągle lepiej opłaca się robić większe, tak? Każdy chce mieć większe i ładniejsze. Dobra, następnie kupujcie już gotowy, wyszlifowany materiał po obróbce. Ułatwia Wam to pracę. Nie musicie męczyć się później w pyle tym całym. Teraz tylko wystarczy przejechać te rowki papierem ściernym. Następnie lekko szlifować boki. Ja myślę, że jak poświęcicie 5 do 10 minut na doniczkę ze szlifierką, to jest maksymalnie. No. Następnie następną sprawą to jest malowanie, tak? W sezonie letnim nie malujcie. Po prostu nie macie czasu, powiedzcie klientowi, że nie mam kiedy po prostu, nie mam miejsca, nie mam warunków do tego. Chodzi o to, że wykonacie piękną doniczkę, elegancka, gładka, 4,5 godziny, 5 godzin zmarnowanego czasu, tak. Przychodzi moment malowania, także musicie poświęcić. To nie jest jedna warstwa, pewnie to będzie dwie albo i nawet trzy warstwy. Dobierzecie zły kolor, pójdzie nie tak, pomalujcie, będzie jakaś smuga niepotrzebna, coś pójdzie nie tak, po prostu zepsuje wam całą doniczkę. No jakby nie patrzeć, sprzedajecie to komuś, to jest wizytówka wasza, tak? Lepiej pozostawić to klientowi, niech klient też da coś od siebie, tak? On będzie zadowolony, wy będziecie zadowoleni, będzie ok. Jeśli chodzi o reklamę, warto właśnie do takiej doniczki przyczepić wasz numer telefonu na blasce jakąś, teraz na Facebooku, czy gdzieś tam można, ludzie się oferują, nawet stempel. Kupcie najlepiej stempel, waszym logo, numer telefonu, ciach, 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 po sprawie, tak? Nie musicie tego tam drukować, jest po sprawie. Dobra.
Jeśli chodzi o znajomych, tak? Zróbcie kilka doniczek dla znajomych. Na pewno oni się ucieszą, a dla Was to będzie reklama. Pamiętajcie, do znajomych przychodzą także znajomi. Nie kasujcie ich tam nie wiadomo za ile. Zróbcie za materiał, plus ewentualnie jakieś tam piwko. To także jest dla Was reklama, a dla nich, a oni będą zadowoleni z tego. Nie wykorzystywać tego, nie? <clears throat> Jeśli chodzi o mnie, w mojej sytuacji. Dobra. Czwarty i najważniejszy podpunkt, który pewnie każdy na to czeka, jest dobry zarobek. Jak zarobić dobrze? Jak sobie pojechać na dobre wakacje? Zacznijcie robić doniczki już jesienią, tak? Koniec sezonu, już możecie coś tam stukać sobie powoli. Powoli możecie gromadzić ten już materiał, drewno. Jeśli macie miejsce, kupcie sobie tam te deski, niech sobie one leżą elegancko, tak. Zaproście sobie jakiegoś znajomego, nie wiem, na jeden wieczór, drugi wieczór i niech jeden sobie tam zbija sobie deski, ramki osobno, drugi będzie zbijał to wszystko w całość. Wypijcie sobie piwko, pogadacie sobie, fajna robota. Zrobicie sobie, róbcie ich jak najwięcej. Przyjdzie sezon, to klient nie musi czekać. No jakby nie patrzeć, na taką doniczkę musicie poświęcić około 4 godzin powiedzmy. No i nie zrobisz powiedzmy tam 10 doniczek w ciągu tam 2-3 dni, tak? To chyba musiał naprawdę się sprężyć. A po co latem marnować czas na zbijanie doniczek, jeśli można gdzieś sobie tam pojechać lub spędzić czas z rodziną. No ja akurat tego żałuję, no bo zabrałem się za to za późno, ale w tym roku się zabiorę. Tak więc przyjdzie, zadzwoni do Ciebie latem klient, że chce mieć doniczkę, ty mu powiesz, nie ma sprawy, proszę przyjechać, kiedy pan będzie miał czas. Doniczki są już gotowe, proszę sobie tylko wybrać i tyle, tak? Szybka, dobra kasa. Gdy niektórzy będą pracować po boku, ty już masz zapewnione wakacje, tak? A latem będziecie tylko brać dobre zlecenia typu większe, budowa tarasu, gdzie jest, sądzę, że może lepsza robota, łatwiejsza, no i większe pieniądze wtedy, nie? To tyle. Dzięki wielkie, pozdrawiam. Dajcie, co myślicie o tym w komentarzu. Do zobaczenia.